Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Trzciołek, jestem strategiem rynku stopy procentowej w PKO Banku Polskim.
W ostatnich tygodniach zdecydowanie spadła zmienność na notowaniach polskich obligacji skarbowych. Zmienność powróciła w pobliże poziomów obserwowanych jeszcze przed wybuchem pandemii koronawirusa. Tej sytuacji sprzyja okres wakacyjny, który tradycyjnie charakteryzuje się obniżoną płynnością. Na dłuższym końcu krzywej dochodowości pole do spadku rentowności ograniczane jest przez wysoką podaż obligacji skarbowych i nieskarbowych. Krótki koniec zakotwiczony jest blisko stawki referencyjnej NBP, na co wpływa brak perspektyw do zmian stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej. Za granicą w centrum uwagi znajdował się szczyt liderów Unii Europejskiej, którzy uzgodnili kształt nowego budżetu oraz Funduszu Odbudowy, co pozytywnie wpływało na rynkowe nastroje. Ministerstwo Finansów od czasu wybuchu pandemii zapowiada możliwość rewizji tegorocznego budżetu. Wcześniej doniesienia wskazywały na nowelizację w lipcu, jednak aktualnie ministerstwo wskazuje na przełom sierpnia i września. Minister finansów wskazał, że deficyt budżetowy może sięgnąć 100 miliardów złotych w tym roku wobec planowanego w ustawie na ten rok zrównoważonego budżetu. Taka zmiana prowadziłaby do istotnego wzrostu potrzeb pożyczkowych. Wcześniej Ministerstwo Finansów sugerowało, że potrzeby mogą wzrosnąć o około 100 miliardów złotych wobec pierwotnych 141,7 miliardów. W lipcu Ministerstwo Finansów zorganizowało jedną aukcję zamiany oraz przetarg sprzedaży. Na aukcji regularnej uplasowano papiery za 6 miliardów złotych. Jednak podaż netto była ograniczana przez planowany wykup papierów. Mimo tego sprzedaż papierów w stronę tradycyjnego grona odbiorców obligacji skarbowych była wysoka, gdyż obligacje na blisko 24 miliardy złotych wyemitował Bank Gospodarstwa Krajowego. BGK planuje jeszcze jedną sprzedaż w lipcu, natomiast w sierpniu obligacje będzie plasował Polski Fundusz Rozwoju. Łączna sprzedaż obligacji z gwarancjami Skarbu Państwa zbliża się do 130 miliardów złotych. Wpływ podaży jest częściowo neutralizowany przez zakupy obligacji przez NBP. Jednak w ostatnim czasie tempo skupu spowolniło, a na drugim lipcowym przetargu zakupiono obligacje za zaledwie 1,6 miliarda złotych. Mimo tego program NBP jest zdecydowanie największy w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, gdyż NBP zakupił papiery za ponad 100 miliardów złotych, co stanowi blisko 5% PKB. Po wybuchu pandemii koronawirusa publikowane dane okazywały się zdecydowanie gorsze od konsensusu, jednak poprawa nastrojów oraz uruchomienie programów pomocowych wpływają na ich zdecydowaną poprawę i przyczyniają się do pozytywnych zaskoczeń.
Lepsze dane, choć wciąż nie wskazujące na odbicie gospodarcze w kształcie litery V, przynajmniej częściowo wspierały rynkowy sentyment. Dodatkowo pozytywne sygnały płynęły ze szczytu liderów Unii Europejskiej. Zaproponowana przez Komisję Europejską kwota 750 miliardów euro w Funduszu Odbudowy została utrzymana, jednak zmniejszono skalę grantów z 500 miliardów do 390 miliardów. Pomimo nieco gorszych warunków dla krajów najbardziej dotkniętych pandemią, wydźwięk szczytu był wciąż pozytywny, gdyż oznacza możliwość uzyskania pomocy, co prowadziło do dalszych spadków rentowności obligacji krajów peryferyjnych, przede wszystkim Włoch.